Witam, pozdrawiam. To znowu ja, Włóczykij Filipek. Jak zwykle jesteśmy w lesie, tu gdzie najpiękniej. Nie ma tak jak po skończonym ognisku sobie zapalić dobrego papierosa, bo ja akurat nie piję. E, jak już wspominałem, byłem na odwyku narkotykowym. E, nie raz się gówna z syfu. Nawet szkoda słów. Tam bardzo piękne drzewka rosną. A zaraz zrobię zdjęcie. Jak na ministra obrony leśnej przystało. Może bym coś zarapował może dzisiaj. Ale to mnie trzyma na takie morskie opowieści. Mam gdzieś gitarę? No już się znalazła. To dwudziesty czwarty był lutego, poranna zeszła mgła. No znów bijatyka, no znów bijatyka i znów bijatyka cały dzień. I przejebany dzień, i przejebany dzień, i przejebany dzień. Dawniej były lepsze czasy, bo jadało się kiełbasy. Robić dużo, a jeść mało, maszerować jak przystało. Dziękuję za wysłuchanie mojej pięknej poezji. W lesie poezję się mielą. Co chciałem powiedzieć? Chciałem pozdrowić ciebie, Rezmy z YouTube, wszystkich oglądających. Na sobie mam zasobnik piechoty górskiej. Jeśli chodzi na przykład o takie plecaki polskie, są one mniej trwałe niż armie Zachodu, co zresztą potwierdził plecak Bundeswehry. Jest on niezawodny, nigdy nie przemógł po, po, po bagnach. Kiedyś miałem sytuację, że przekoziołkowałem się z górki, tak dookoła leciałem i dalej z plecakiem nic się nie stało, a, a to, że mi się nic nie stało, to zasługa tego, że miałem na, na sobie spodnie przeciwchem-, przeciwchemiczne U S Army D C U Tricolor N B C. Także uważam, że nie ma to jak w lesie, nie jakiś Las Vegas tam, kurde, Chicago tam, gdzie tam jest? To, tu, co nas otacza, to jest piękno. Oczywiście w wolnych chwilach zajmuję się czytaniem książek. Yy, moją pasją jest historia. Na kanale YouTube nagrywam filmy czasami dokumentalne. Mam też taki starszy, sprzed dwóch lat, trzech nawet, żebym powiedział, żeby nie zmylić, cztery, max cztery lata, trzy, piętnastominutowy, opisałem każdą dywizję S S, ten oczywiście naj-, najbardziej zaprawiony w bojach.
Bo tak samo S S a Waffen S S to jest wielka różnica. S S to głównie strażnicy obozu Allgemeine S S, a Waffen S S służyło na froncie. Chociaż nie ma co porównywać dywizji Handschar, trzynastej S S czy dywizji Rona do takiej dywizji jak Totenkopf, yy, Das Reich, Leibstandarte, bo to były trzy elitarne dywizje. Leibstandarte, Das Reich, Totenkopf, Wiking. I to chciałem powiedzieć. Najważniejsza puenta na koniec. Nie mam czasu. Jadę do lasu. Tu jest pięknie. Marzy mi się taka działka, dom w lesie, ogród, sarny, karmniki, dziewczyna piękna, gromadka dzieci. Piłujemy drzewo, idziemy na biwak. Oczywiście. Tu w lesie jest przepięknie. Wiele ludzi tego może nie widzieć, ale to jest taka magia lasu, to jest urok lasu, to jest przepięknie, niesamowicie pięknie. Papierosa będę musiał schować, bo jest susza. Kiew może wywołać pożar, też o tym pamiętajmy. Nie no, ja tu chyba zamieszkam na stałe. A już wielu ludzi mówi, że mieszkam na stałe w lesie. I dziękuję ślicznie i pozdrawiam, Filip Piotrowski. Dziękuję.